Jak rozumiem równość w mediach? Wydaje mi się, że przede wszystkim na dwa takie podstawowe sposoby, czyli to, żeby komunikat, który powstaje w przestrzeni mediów, nie był wykluczający i jakby rozumiał równość osób, które odbierają ten komunikat, z jednoczesną świadomością, że przedstawianie takiego równościowego komunikatu też pozwala im jakby zrozumieć czy poczuć takie, takie wrażenie, że są jakby zaproszeni, że nikt nie jest wykluczony z tej rozmowy. Ale dla mnie on ma też takie znaczenie jakby środowiskowe też. Często firmy wydawnicze są organizacjami bardzo hierarchicznymi. W związku z tym często jest tak, że musimy wykazać dość dużo odwagi, żeby spróbować wyartykułować żądania na przykład swoich praw.